Witam w przeglądzie dev serwera do aktualizacji Storm Warning. Dziś omówimy sobie wszystkie pojazdy po kolei, jak idzie, i jakieś nowe funkcje, jakie zostały dodane na serwerze deweloperskim. Zacznijmy sobie od drzewka amerykańskiego. E, w ogóle śmieszna rzecz, bo tak szybko update jest względem poprzedniego, że jeszcze poprze- z poprzedniego pojazdu update mają tą złotą ikonkę, że to nowy pojazd, więc nie zwracajcie uwagi na to. Ja mniej więcej pamiętam, jakie są nowe pojazdy. A pierwszym nowym pojazdem jest M czterdzieści cztery, czyli nowa nisko-B R-owa haubica kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
M czterdzieści cztery zostanie dodane do aż sześciu drzewek. U S A, Niemców, U K, Japonii, Włoch i belgijski wariant do drzewka francuskiego. Więc ja będę w reszcie materiału je pomijał. Po prostu miejcie świadomość, że będzie ich sześć dodanych do gry od razu.
Ogólnie przez to, że M czterdzieści cztery jest na podwoziu Bulldoga, Worker Bulldoga, to jest w miarę mobilny jak na taką artę. Może nie jakoś super mobilny, ale umie przyspieszyć. I w ogóle jest puszką na załogę, on ma siedmiu załogantów. A zawsze dużo załogantów, y, oznacza, że będzie więcej przy-, móc, mógł przeżyć. W sumie fajnie, że dodają, y, pancer-, ten, haubicę na niższych erach. Szkoda, że jest to związane z tym, że dodają tą samą do sześciu drzewek, ale dosłownie, no ta haubica to jest konserwa na załogantów. Więc dobra, przejdźmy do ciekawszych pojazdów. R D F L T, co się rozwija jako Rapid Deployment Force Light Tank, chyba tak to się rozwija. Będzie delikatnie się różnił od H S T V L A. Zobaczmy na jeździe testowej, jak to wygląda. Co sekundę macie przeładowania, ale co sekundę przeładowania i to na wszystkich sześćdziesięciu pociskach. Wszystkie sześćdziesiąt pocisków ma sekundę ładowania. Ten pojazd ma po prostu cholernie szybki, y, fire rate. Y, przebicia ma no nie zbyt wiele na te B-, taki B R, no ale no sekunda przeładowania, no to no T sześćdziesiąt dwa na spokojnie od frontu przebijecie. T pięćdziesiąt pięć A też. T dziesięć też. Z innymi czołgami będzie problem. Ale wiadomo, to jest taki szczurat, co na mniejszy dystans się nim gra. Niemcy przede wszystkim dostaną... Ale to się świeci. No, nowe pociski. Niemcy przede wszystkim dostaną Panzerhaubitze, niemiecki Windar. Tak można to określić. Będzie na siedem siedem mieć Nocto, podobnie jak Windar na premierę. Wiem, że Windar ma już osiem zero, ale początkowo też miał, y, siedem siedem Windar. Oczywiście jest to, y, termowizja pierwszej generacji, więc wiele nie oczekujcie, ale to jest modern arta na siedem siedem, czyli na B R-ze, który jest mouse. Ogólnie, y, tu jest ten Panzerhaubitze. Z innych czołgów to jeszcze Striela będzie u Niemców. To jest kopiuj wklej z, z ruskiego drzewka. Ale jeszcze będą dwa ukryte czołgi, widzowie. Pierwszy ukryty czołg to jest Premium Ostwind dwa z siatką kamuflującą, a drugi Premium Tiger jeden Early, który nazwali East. Gaijin sobie wymyślił, że Będą dwie nowe premki dla Niemiec za golda. Pierwszym długo wyczekiwanym samolotem jest to Eurofighter dwa tysiące. Pierwszy jakiś sensowniejszy samolot dla Niemiec, który będzie mógł przenosić chyba dziesięć pocisków kierowanych? Chyba tak. Z dziesięć pocisków, ale optymalnie to będzie osiem. No zobaczcie, Eurofighter Typhoon. O, kokpit wygląda tak, jakby się ktoś interesował. Eurofighter będzie tutaj, po, po lewej. Z niemieckich chyba wszystko jeszcze. A, Niemcy jeszcze dostaną tego premkowego Z cztery z Zeusteurer. Ruscy otrzymają B M D cztery M. Jest to pojazd, który kiedyś można otrzymać z eventu. Teraz do gry zostanie dodana wersja premium pojazdu z ulepszonym pancerzem. Zobaczcie. Na boczkach będzie miał na tyle duży pancerz, że raczej będzie mógł sobie jakieś pociski jakiegoś lżejszego kalibru odbijać. Albo średniego kalibru, tak to określimy. Jeżeli chodzi o uzbrojenie, chyba jest identycznie. A, można w ogóle ten pancerz ściągnąć. O, jakby ktoś nie chciał. Tak wygląda ten B M D cztery. Strzela tak. Pyk, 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 pyk. Podobnie jak na odcinku z B W P trzy, co ostatnio nagrywałem. Dobra, u samolotów jest o tyle ciekawe, że dodali Su trzydzieści trzy, który będzie pojazdem dywizjonowym, uwaga. Nie ma pocisków Fox trzy, ma tylko pociski na podczerwień i pociski radarowe. Wiąże się z jedną nową nowością w grze. Do gry zostanie dodany nowy lotniskowiec, Kuzniecow. I generalnie jak startujecie z Kuzniecowa, to pamiętajcie, żeby startować po prawej, a nie po lewej. Ciekawe w sumie, czy ten Kuzniecow będzie się pojawiał w bitwach, czy on będzie tylko do lotów testowych. Z okrętów to dodali Archangielsk. Taki o. Jeśli chodzi o Wielką Brytanię, dodali Battleshipa Rudleya. Całe najcięższe uzbrojenie ma na przodzie dosłownie. Taki trochę bullpup okręt. Jeżeli chodzi o resztę pojazdów na Brytanii, to po, po pierwsze też dostaną Tajfuna Brytyjczycy. Nawet identyczne uzbrojenie co ten niemiecki. Szok i niedowierzanie. Jeszcze mamy indyjską Strielę. Też znowu kopiuj wklej. Japonia otrzyma najwięcej maszyn unikatowych. Otrzyma nowe subdrzewko Tajlandii. Tajlandia będzie się składała na F osiemdziesiąt cztery, Alpha Jety w dwóch wariantach, dwa nowe wersje F pięć. Co to za samolot? Pierwszy raz widzę go. Yy, Gripexa dostanie, A V-kę nową, drzewkową i A siedem. Japonia dostanie no całą nową linię jetów i tutaj uzupełnienie trochę jetów. Ale jeśli chodzi o te tajlandzkie samoloty, no to serio nic nie ma do omawiania. No kopiuj wklej pojazdy dla Japonii. Na Chinach dodadzą nowego tora. Niesamowite. W zasadzie to jest tor, który po prostu ma inne podwozie i trochę inny radar. Dobra, przejdźmy dalej. Włochy, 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 Włochy. Po pierwsze, Włochy otrzymają też ha-, y, pancerhaubicę, ale pancerhaubica Włochów jako węgierski pojazd będzie pojazdem premium. I niestety nie będzie można o tej siatki zdemontować. No i Włochy do-, dostaną jeszcze, no, Eurofightera własnego i chyba będzie miał identyczne wyposażenie. No dosłownie to samo, kopij wklej.
Kopiuj wklej. Kopiuj wklej. Cały update jest kopiuj wklej. A, jeszcze okręt będzie na Włochach. R N N Giblisi. Taki okręcik dla Włochów. Francuzi otrzymają Wipści, czyli pojazd, który już był w grze, ale będzie miał inne działko. Te, ten wariant będzie miał dwadzieścia pięć milimetrów. W grze już jest wariant z trzydziestką, a to ma troszeczkę mniejszy kaliber działka. I w sumie tyle, taki szczuras. Jak na razie jedynym nowym helikopterem w grze będzie holenderski Apache. Papacz. Papacz wersji D. Dobra, w końcu jakiś pojazd nie kopiuj wklej, czyli francuski Rafale C F trzy. Z wyposażenia będzie posiadał yy, Miki, Miki E M. I to jest w sumie jedyne pociski przeciwlotnicze, jakie dostanie. Trochę dostanie wyposażenia przeciwko czołgom. Kokpit Rafala wygląda tak. Ale gaming, dwa joysticki chłop ma. Pik. A, patrzcie, teraz jak jest namierzenie ra- radarowe, to pisze, jaka jest różnica w wysokości względem twojego samolotu. Czyli ten mig piętnaście, co właśnie wybuchnie, jest siedemset metrów wyżej ode mnie. No i wybuch. Jeżeli zaznaczymy inny samolot, tego na przykład miga piętnaście, to widać, że jest półtorej kilometra nade mną. Dobra, okręt Glacisorine. Jakiś taki nowy francuski na pięć siedem. Jupi. Szwedzi otrzymają C V dziewięćdziesiąt Mark cztery. Ten Mark cztery różni się od innych C V dziewięćdziesiąt, że posiada spajki. Izrael otrzyma Namera Tarsz, Tarszkochina, który jest namerem z wieżyczką, taką bardziej pełną, a nie taką szkieletową. I z Trophy. Będzie miał system ak- protekcji aktywnej. Chyba już wiecie, jak to działa. Zobaczmy, czy zadziała, czy nie. Ogólnie Trophy ma sześć ładunków na dwie strony czołgu. Leci pocisk i pyk, obronione. W sumie to wszystko z nowych pojazdów. Chyba. Aż spojrzę. Ta, to wszystko w sumie z pojazdów. Ogólnie nie mam jak wam widzowie tej pokazać, ale będzie nowa grecka mapa o nazwie Latika. Niestety nigdy na serwerach testowych nie ma nowych map do pokazania, więc muszę wam pokazać nową funkcję na innej mapie, na przykład na dżungli. Ogólnie tą nową funkcją jest to, że grając bitwy czołgowe, tutaj w prawym dolnym rogu możecie sobie przełączać w perspektywę mapy na czołgową i lotniczą. I na czołgach też to działa. A, jeszcze można tryb poruszania na mapie odpalić. Patrzcie, możecie przyzoomować i ruszać se mapą. Jak na Google Mapsach. A ostatnią nową funkcją jest, tylko zmniejszę wysokość, jest to, że możecie kliknąć tą czerwoną ikonkę i kliknąć sobie marker. I teraz na mapie będziecie widzieć ten normalnie marker. Możecie sobie zapisywać pozycję. Nie pamiętacie, gdzie coś było na mapie? Możecie po prostu sobie kliknąć na mapie i będzie tam widać.
Na przykład spod... Zobaczmy, czy na czołgach to działa też. Nie. Marka można tylko na samolotach, widzowie, robić. Na czołgach nie można. Generalnie jest jeszcze jedna sprawa do omówienia. Zmieniono dwie mechaniki, które bezpośrednio wam nie pokażę, jak działają w grze. Po pierwsze, na bitwach lotniczych będzie zmienione to, jak działają tikety. Ogólnie, jeżeli, jeżeli kojarzycie, czasami na bitwach lotniczych się zdarzało tak, że tikety, czyli punkty życia meczu, można powiedzieć, jak ktoś nie wie, o co chodzi, znikały same siebie. Głównym powodem tego, w sumie jedynym, było to, że boty atakowały inne boty i zmniejszały pulę punktów ticketów. Będzie to całkowicie wyłączone teraz z gry. Teraz jedynie gracze mogą wpłynąć na tikety w grze. Jedynie gracze. Tu ogólnie opisali na różne sposoby to, jak pojazdy na ziemi nie mogą wpłynąć na tikety. No i ogólnie bot, jeżeli nie zostanie zniszczony przez gracza, no to nie wpływa na tikety. No. A drugą ciekawą mechaniką jest to, osobna mechanika karania graczy, którzy atakowali sojusznicze samoloty wyposażone w ładunki nuklearne, została dodana do gry. Obrażenia zostają naliczane do takiego stopnia na samolocie, że gracz zostanie od razu wyrzucony z meczu. Punkty kary zostaną też naliczone natychmiast do po prostu wywalenia z sesji meczu i zostaną one przekalkulowane na możliwy późniejszy ban. Co to oznacza? Zaatakujecie sojusznika z nukem, od razu gra was wyp*** z meczu. Po prostu. Według tego, co tu piszę. A, i ostatnia taka drobna rzecz to jest to, że delikatnie zmieniono ustawienia graficzne i teraz nie wszystkie ustawienia są suwakami, a jeżeli jakieś ustawienie miało parę etapów, to są bardziej takimi kafelkami. Uwaga. Kot śpi. O, obudziłem go. Co, kocie? Śpi. Wam przeszkadzam w spaniu za moim monitorem. No co się lampisz? Taki kocur potężny. Widzowie, nie ma co pokazywać w tym update'cie. Tak nudny ten update. No zobaczcie, macie papacza, a ja nie mam co pokazywać w tym update'cie dosłownie. Ten, pamiętajcie lajku, subiku na YouTubie, albo inaczej was kot zje. O, zobaczcie, jak ziewa na was. Już szykuje zębiska na was. Patrzcie, jak wam patrzy się w duszę. Dlatego, że nie zostawiliście lajka i subika. Albo po prostu chce spać.